Siemano, z tej strony Mieczyk, no i oczywiście na samym początku losujemy sobie zwycięzcę z poprzedniego odcinka, także kto będzie szczęśliwcem? Łukasz dwadzieścia dwa. Gratuluję, no i oczywiście lecimy na C S G O Skinsa, tutaj macie skiny dla wpłacających z moim kodem, także kod Mieczyk polecam, najlepsze dropy. No i oczywiście dzisiaj będziemy robić od stu ośmiu złotych do kosy, także będzie, myślę, że spoko challenge. Dawno nie otwieraliśmy Daily Case'a, a to była nasza rutyna, także znowu będziemy otwierać Daily Case'a.
Jeśli interesuje Cię szybka i bezpieczna wymiana lub kupno skinów, zapraszam Cię na Pirate Swap z kodem Mieczyk dostajecie trzydzieści pięć procent bonusu do wpłaty.
Będziemy Będziemy próbować tutaj zdobyć jakiegoś skinka za przynajmniej ponad dwadzieścia złotych. No to jest mój cel. Jeśli zdobędę takiego skina, to sobie to odpuścimy. Ale dzisiaj musimy otworzyć wszystko. Wiadomo, trzeba wykorzystać tutaj wszystkie pieniądze, żeby zdobyć tą koskę. E, trzeba wejść jeszcze tutaj do mnie na Discorda, kody C S G O Skins, także jeśli chcecie darmowe kody, e, na przykład taki na Instagrama, e, wchodzicie właśnie w tamtą zakładkę, wklejacie tutaj kodzik i no i za darmo możecie otrzymać takiego pięknego Negewa Armishina, także no myślę, że się opłaca, osiem groszy na ulicy na pewno nie leży. <laughs> Dobra, lecimy na case battle, tutaj musimy coś ciekawego wymyślić, tutaj Kibel zrobił bitwę, także wbijamy od razu do niego. Dwie skrzyneczki, Miners Case, no i U S P Glock Case, no i kurde, myślałem, że to ja jestem na trzecim miejscu, na trzecim miejscu siedzi bot Alex. No i bot Alex chyba wygrywa tą bitwę, no fajny ten U M P był, ale no niestety cena jego była troszeczkę za tania, czterdzieści dwa złote, tutaj kurczę, no dobra, dołączamy, dołączamy. Jester Mody to są moje ulubione skrzynki z ulubionym modem, także mam nadzieję, że tym razem mnie nie zawiodą, no i lecimy. Pierwsza skrzynka dziesięć złotych pięćdziesiąt groszy, no tutaj siedemnaście złotych na naszym koncie, no i myślę, że z tej bitwy możemy wyciągnąć sobie spoko zarobek. Jeszcze taki jeden skinek za przynajmniej dyszkę, no i ja będę zadowolony, no ale czy to wyjdzie? Wyszło, wyszło, mamy Famaska jeszcze za osiemnaście złotych, także elegancko. Pierwsza bitwa, pierwszy zarobek, znaczy druga bitwa, pierwszy zarobek, no i miejmy nadzieję, że tak dalej będzie. E, tutaj na przepałkę, jakaś taka delikatnie tańsza bitwa, trzy ulepszone skrzynki, e, na czwartą chyba już tutaj nie starczyło mu zbytnio pieniędzy na tego anime case'a ulepszonego, ale, e, trudno. Zobaczymy, o Jezu, przepraszam, zobaczymy, co tutaj ten, e, babo wymyślił. No kurczę, dwie skrzynki przeleciały na buście i nic ciekawego nie dają, no i trzecia naklejka, trzecia skrzynka daje zwycięstwo naszemu przeciwnikowi, no kurde. Wiadomo, nie wszystkie bitwy można wygrać, trzeba tutaj niektóre wbić na przepałkę, także ta była taka właśnie na przepałkę. No ale musimy się skupić na bitwach dwuosobowych, tak jak tutaj na przykład zrobimy sobie, e, taką samą bitwę, tym razem na trybie klasycznym, także kto zdobędzie więcej pieniędzy, ten zdobędzie całą bitwę.
Możemy chwilę poczekać, sześć tysięcy dziewięćset graczy na stronce. No teraz niestety, ale troszeczkę właśnie jest inaczej, także jeśli wpłacacie skinami, no to dopiero kasa wam chyba przychodzi po jakichś, e, czterech czy tam siedmiu dniach, także no, e, troszeczkę lipa, ale myślę, że może niedługo to zmienią, no przynajmniej mam taką nadzieję, e, no bo no nie podoba mi się to. Bot Adrian zgarnia kolejną bitwę, no idealnie by tutaj siedział Underdog, siedemdziesiąt osiem złotych na jego koncie, także lecimy chyba na grubo, chyba trzeba tutaj polecieć same Jester Mody. No ziomuś, myślę, że tutaj lepiej było wrzucić te Character Craft Stickery. Zobaczcie, Character Craft Stickery znowu zleciały z ceną, także myślę, że będzie warto je przetestować. Pierwsza skrzyneczka, no i już mamy tutaj Google Eye'a, który daje nam zwycięstwo w tej bitwie. No jeszcze nie mówmy, hop, jeszcze zostały tutaj dwa Elemental Craft Stickery, no ja pierdolę. Co to jest? No Elemental Craft Stickery. Proszę cię, proszę cię, może to będzie jakieś drogie. No nie jest to drogie, nie jest to drogie. sto trzydzieści złotych, także stuwa tutaj na proficie, aczkolwiek sześć tysięcy punktów wpada na nasze konto. My tutaj od razu bierzemy te sześć tysięcy punktów, wypłacamy sobie Aterisa, e, no i dodatkowo mamy dwie dychy do naszego podejścia, także, e, bierzemy teraz na cztery osoby, nawet na underdogu, wrzucamy Character Craft Sticker. No myślę, że to naprawdę te skrzynki mają potencjał. Myślę, że, e, no dużo lepiej się je opłaca tutaj dawać niż dwa złote droższe charak-, e, niż te Elemental Craft Stickery, e, właśnie dwa złote droższe, także przed-, przetestujemy to sobie. No i wrzucimy jedną skrzynię na dobitkę, taką właśnie za dwadzieścia siedem złotych i będzie to Rattles Case. Kurde, nie stać nas na Rattles. <laughs> Źle coś obliczyłem, moje obliczenia tutaj czasem się nie zgadzają, także stać nas co najwyżej na tego B jeden T Case'a. No i robimy ostateczną bitwę na cztery osoby Underdog. E, Bot i samo tutaj reszta botów losowo, nie ma co tutaj się cackać. E, No liczymy, że jakaś tutaj Google Eye za sześćdziesiąt złotych wleci do naszego ekwipunku, nawet nie jedna. E, Ja tutaj dzisiaj naprawdę myślę, że koska będzie zrobiona z tych stu ośmiu złotych, no i takie mam do końca podejście, takie będzie nastawienie pozytywne, no i miejmy nadzieję, że to przyniesie nam tą upragnioną koskę. E, No, wysunęliśmy się tutaj delikatnie na prowadzenie. Nie mamy zbyt dużo, e, pieniędzy, nikt tutaj nie zdobył nawet ponad dwie dyszki z tych wszystkich <laughs> skrzynek. No i co to ma być? Na trybie klasycznym dostaliśmy Factory New Olbrzyna, e, czy tam Olbrzyma za sześć, pięćdziesiąt dwa złote, także kurczę, no pierwsza próba przegrana. Lecimy tutaj sobie wypłacić, no myślę, że taka hyper bestia nowa będzie warta tutaj około stówkę, e, troszeczkę więcej, także jedną skrzynię sobie otworzymy, będzie to Short Fuse Case e, na szybkim speedzie, no i z... To jest kurde, co? Co to ma być, ty? Short Fuse Case'a, dobra, zrobimy sobie od stu dwudziestu złotych do kosy, także no otworzyliśmy sobie na przyspieszeniu, na Lightningu skrzyneczkę, no i mamy Factory New Bullet Queena, no tego to ja się kompletnie nie spodziewałem. No i ze stu dwudziestu złotych mamy trzysta trzydzieści, także tak to się robi, moi kochani. Lecimy na kolejną bitwę, tym razem będzie to Underdog.
E, polecimy sobie z ulepszonymi skrzynkami może za, e, właśnie jakieś szesnaście złotych. Przetestujemy, która tutaj skrzynia będzie dzisiaj szczęśliwa. No i wrzucamy oczywiście te pięć skrzyneczek, będzie to, e, ponad połowę naszej tutaj, e, naszej kwoty, którą mamy, naszego balansu na C S G O Skinsie, także no proszę cię C S G O Skins, tym razem nie możesz mnie zawieść. Jakaś tutaj skinek, jakaś owódka przynajmniej za stówkę, <laughs> no co to jest, no bota i samo bierzemy na underdogu, no i ten bałwan zdobywa kapilary za trzy złote, no to, e, jest naprawdę tragiczne, to się zaczyna ta bitwa mm, wyglądać tragicznie, także mam nadzieję, że coś tutaj jeszcze C S G O Skins zaczaruje. Dwie skrzynki zostały, także raczej ta bitwa będzie przegrana. No trzeba znowu, drugi raz trzeba było brać underdoga. E, przepraszam, drugi raz trzeba było brać tryb klasyczny, no i byśmy mieli trzy dyszki zarobku, a tak stracimy sobie znowu sto sześćdziesiąt złotych. Dobra, teraz bierzemy po prostu tryb standardowy na dwie osoby, lecimy na jedną skrzynię właśnie za około sto sześćdziesiąt złotych. Dorzucimy sobie pięć złotych z punktów eventowych, także tutaj z sześć tysięcy punktów, dokładnie tak, no i będzie nas stać właśnie na tryb standardowy na Vaporwave Case'a, czekajcie, Vaporwave Case idealnie tutaj pasuje, także lecimy. No ta skrzynka ma tutaj niby kosę za dwadzieścia pięć, za dwadzieścia sześć tysięcy złotych, ale ja tutaj liczę, e, przynajmniej na wygraną bitwę, no i tylko żeby zdobyć powyżej tych stu sześćdziesięciu ośmiu złotych, także proszę cię C S G O Skins, no i mamy to. No myślałem, że jakiś chociaż będzie to lepszy stan, myślałem, że będzie to lepiej wyglądało. Tutaj Battle Scarred, bullshit, kurna, wyskakuje na naszych oczach, także co najwyżej nas stać jeszcze na taką bitwę na przepałkę. Oczywiście nie można tutaj cały czas grać all-ina, no bo wtedy całe pieniądze myślę, że pójdą w błoto. Jeśli wpłacicie jakieś cztery dyszki, wygracie ponad te cztery dyszki, to wypłaćcie sobie chociaż z dwie dychy skina, e, czy ze trzy dychy, żeby później właśnie nie beczeć. E, pozdrawiamy cię Malkoś, dzisiaj mam dobry humor, także nie dam sobie zepsuć, nawet jeśli będą mi pokazywać cały czas fakeny, no to nie dajcie sobie zepsuć dzisiaj humoru. Bądźcie pozytywni, no i szerzcie tutaj szczęście, no i radość. Dzisiaj mam dobry humor naprawdę, także pozdrawiam was wszystkich, no i bardzo dziękuję, że oglądacie, ci, którzy zostali do tego momentu. No i dobra, stówka, stówka, kurczę, no ze stówki można coś tutaj zrobić, tylko trzeba chyba będzie tym razem underdoga na trzy osoby. No i wrzucę tak dwie skrzynki za około właśnie te, za te czterdzieści pięćdziesiąt złotych, no i wypadło na G dwa A Case'a, no i na All-Star Case'a. Kiedyś nas wi-, nasz widz pisał tutaj, że trzeba grać G dwa A Case'y tylko na trybie standardowym na trzy osoby. Nie wiem, czy, czy dalej tak, taka jest tutaj zasada, czy no taka jest tutaj metoda, żeby ta skrzynia oddała, ale mam nadzieję, że wygra.
Co to jest? No kurde, no ziomuś, co ty zdobyłeś? Co wy zdobyliście w ogóle? No jakaś tragedia tutaj wyskoczyła. Na szczęście dwie meczki In Living Color nas uratowały, ale nie jest najlepiej. Także tym razem jeden underdog wygrany. Trzeba zmienić tym razem na tryb klasyczny. No i stać nas co najwyżej na Frostbite Case'a. Później, jeśli wygramy tą bitwę, polecimy sobie z Dead Case'em za osiemdziesiąt cztery złote, no i z tamtą ukrytą skrzynią, no bo dawno nie było tego otwieranego, a Dead Case'ik no to jest moja ogólnie ulubiona kiedyś na skrzynia, tylko później jakoś się troszeczkę pokłóciliśmy, nasze drogi rozeszły się, także... Co to jest? No widziałem, że widziałem w ogóle, że ten kałaszek jest dużo ładniejszy, zobaczcie, tutaj fajnie się świeci, tylko niestety ten S T, ten StatTrak przy tym, przy tym kałaszku, no nie podziałał dobrze. No i czterysta jeden złotych trafia na konto bota Alexa. No kurde, no co to ma być? Ostatnie trzy dyszki nam zostaje, także lecimy. Majki, jakiś Shadini, także pozdrawiamy tutaj wszystkich. No i wygrywa chyba tutaj Majki, ja pierdzielę. sześćdziesiąt osiem złotych, także no trzy, czterokrotny nawet profit. No a my musimy tutaj pożegnać się z kolejną naszą tutaj próbą, także Frontside Misty, jeszcze dodatkowo musimy do tego wypłacić chyba tego Aterisa. No i kolejna próba od stu piętnastu złotych do zł-, <laughs> od stu piętnastu złotych do kosy. Ostatnia już sobie polecimy tym razem na bitwy czteroosobowe właśnie. No nie, no to są te Elemental Craft Stickery. Ja nie wiem, kto gra w ogóle Elemental Craft Stickery. No może bardzo dobry to był pomysł, także bardzo dziękuję. Ej, jeszcze nie mówmy tutaj hop, no bo właśnie taka naklejka może być dużo droższa, aczkolwiek Zbigniew Wieprzowina również się popisał, no i kto będzie miał droższą naklejkę? No ja pierdzielę, no nie mogę. sto osiemdziesiąt złotych z dwudziestu pięciu, no co to jest? No ziomeczki sobie naprawdę bardzo fajne profity wyciągają. Ja również chciałbym taki wyciągnąć, ale raczej nie będzie mi to dane, także lecimy na shared mode, damy jeszcze sobie procentówki, taka ostatnia troszeczkę desperacka próba. Golden Koje, trzy Golden Koje, no nie, tutaj zmieszczą się nam dwa, dwie emeczki, no i co najwyżej jeden Golden Coin, no nie, nawet nie zmieści się tutaj na trzech procentach, także chyba po prostu polecimy, no nie da rady, nie da rady, także dwa razy jeden impresik taki na jeden procent, no i może akurat jakiś tutaj kałaszek siądzie, który da nam koskę za te upragnione czterysta złotych, także boty samo, tutaj reszta losowo, nie ma co się cackać, no i proszę cię C S G O Skins, trzymamy kciuki, żeby chociaż jeden skin tutaj wleciał, no bo jeden skin może nam yy, dać profit, oczywiście, no nie taki, nie taki skin, nie taka M K.
Ja pierdzielę, no i jedno procentówko oczywiście, nic nie daje, same naklejeczki. No i trzydzieści cztery złote wraca, wraca na nasze konto. Także jeszcze mamy cztery dychy, jeszcze jednego robimy tutaj underdoga na Jester Mode. No i za te czterdzieści cztery złote możemy wrzucić chyba Small Charms Arms, coś takiego, kurde, tutaj ciężko mi się wysłowić, to jakieś łamigłówki po angielsku dają, także ostateczna już bitwa w tym odcinku, boty samu, reszta losowo. No i proszę cię, C S G O Skins, no daj mi tutaj chociaż wygrać tą bitwę, daj mi zrobić jakąś tutaj koskę. No, było blisko, naprawdę było blisko, gdybyśmy wzięli tryb standardowy, no to byśmy mieli przynajmniej stówę. Także mam nadzieję, że wam się podobało, jeśli tak, to zostawcie łapeczkę w górę. No i życzę wam oczywiście miłego dnia. Pozdrawiam.